I cześć, witajcie z tej strony. Ja Pyra. Dobrze. Dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. Tylko bym musiał tak sobie to gdzieś ustawić. I by było git. Dobrze. Jest! Mamy ustawione! Okej. Gra w parze. O nie. No widzicie tego Dynamike'a? O nie, Max! O nie, Max. Ten Max był zły. On chciał mnie zabić i nie chciał zostawić suba. On był zły, on chciał zabić mój kanał, on był zły. On był przeklęty. On był, widzowie, przeklęty. Nie warto było się z nim zadawać. Ale okej, muszę coś robić, żeby wam się to nie wydawało nudne. Więc ja kampię. Przepraszam, że ja kampię. Słuchajcie, widzowie. A ten El Primo gdzieś chciał iść. A to jestem ja. O, ta Emz. Pyk. Niestety nie mogę iść po tego cuba, chyba że zrobię tak. Czyli straciłem cuby. Oni tu są. Oni tu są. Nie, my tego nie przeżyjemy. No widzicie, jaki ten El Primo to noob. Widzicie? Widzicie? On jest noobem. On jest noobem. On nie umie grać, on nie umie się bić. On jest dziwny jakiś. Więc ja kończę ten akcent. Nie zapomnijcie zostawić tego lajka, jak Ricochet, czyli Rico, a my otworzymy skrzynkę. Dalej! No. Pyk, nic nie ma. Punkt, Rok, Daryl i nic nie ma. To my kończymy ten odcinek. A więc pa! Pa, pa, ja mówię wam. Ja mówię wam pa, pa. Lamusy. Moje lamusy. No, no.